Siemano, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj odcinek, słuchajcie, montażowy. Montażowy zestawu silnika 500 W na 48 V. Ten, co w ostatnim właśnie odcinku prezentowałem Wam unboxing właśnie z tego zestawu. I dzisiaj założymy sobie go na rower. A na jaki? Na mojego ulepa. Wybaczcie takie burdello, jak będziecie widzieć tutaj w różnych sceneriach, jak będę przemieszczał kamerę, ale jestem aktualnie potąd zarobiony przy mojej perle, białej perle. Robię różne upgrade'y i po prostu mam wszystko rozgrzebane. Dodatkowo jeszcze mam, że tak powiem, klęskę urodzaju w firmie i mam tutaj troszeczkę towaru stoi. No nie mam się gdzie pomieścić, więc wybaczcie za te aspekty krajobrazowe, no ale tak to będzie. Dobra, słuchajcie, pierwsze co musimy zrobić, to musimy tutaj założyć oponę. Po prostu ściągnę stamtąd, przyprowadzę tylko rower, żebyście mieli jasność, jaki rower będziemy przerabiać. Ale zanim, słuchajcie, jeszcze przeprowadzę rower, co trzeba zrobić? Założymy tutaj od razu kasetę. Mam tutaj niestety tylko kasetę siedmiorzędową. Tam rower obsługuje mi 6 zębatek, ale dla testów wystarczy nam ta zębatka. Może z czasem sobie załatwię szóstkę. Wiecie pewnie, jak się zakłada, ale tylko Wam pokażę. Już nadmienię, że ściągnąłem sobie wszystkie nakrętki z koła. Tutaj cyk, fuch. Tutaj mamy taki specjalny mały rowek. Ona inaczej nie wejdzie. Muszę go znaleźć. O, jest tu. Cyk i siedzi. Widzicie? I tutaj jest mały problem. Zobaczcie, bo wystaje. Jest luz i nakrętka nam tego nie dociśnie. Całkowita długość to 36,5 mm, więc trzeba tutaj jakieś podkładki zastosować. Włożymy to do roweru i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No, będziemy ją ustawiać, tak powiem, na rowerze później. Ja myślę, że będzie dobrze. Tyle odstaje od osi i bardzo dobrze, bo jak założycie grube opony, to nie będzie problemu, żeby tutaj właśnie łańcuch przeszedł. Wygląda to też fajnie, mi się podoba. Idealos. I tutaj mój klucz specjalistyczny, jak zwykle. <laughs> I tyle wystarczy, nie trzeba tutaj dużej siły używać. I wszystko piknie działa. Mówię, później będziemy regulować tą odległość, jak będzie tutaj nie za bardzo coś pasowało, czy to będzie coś obcierać, zobaczymy. Tą oto właśnie maszynę będziemy zmieniać na tego maluszka o dużej mocy. Zobaczycie, co on potrafi. Tu już pozwoliłem sobie wszystko prawie zdemontować.
Wezmę teraz, zmienię oponkę. Tego już Wam nie będę pokazywał, bo Wam pokazywałem to kanał na moich filmach. To jest wielokrotnie już pokazywane, więc nie ma sensu, żebym to robił. Po prostu zmieniam i widzimy się przy montażu w tym oto tutaj miejscu. I już oponka założona. Teraz jeszcze musimy założyć tutaj tarczę, ale w tym celu muszę ze starego silnika, gdzie ja go mam? Tu jest gdzieś. Cyk, fuch. O, imbusik. Robota jest łatwa, szybka i przyjemna, więc zrobimy to moment. I taka mała uwaga, słuchajcie, przy montażu. Zobaczcie, za koszulę kupiłem, non-stop się rozpina. Taka jedna uwaga, jak będziecie przygotowywać się do jakiejkolwiek zabawy z elektrykami i będziecie montować tarczę, zaopatrzcie się w takie o redukcje dystansowe. Są różnej grubości, one tak wyglądają, zobaczcie. Widzicie, taka blacha, jedna gruba, druga jest grubsza, jedna cieńsza, druga grubsza. Bo to się bardzo przydaje, żeby sobie tarczę ruszać w lewo, w prawo, w zależności jak do zacisku będzie pasować. Ja na chwilę obecną zamontuję bez tych dystansów i zobaczymy, jak mi będzie leżeć. Tarczę sobie przykręciłem na razie na dwie śrubki, żeby zobaczyć, jak to będzie. Tutaj możecie zobaczyć, są takie blokady. Tutaj jest założona taka blokada. To jest coś takiego. O. Nie? Taka podkładka z takim ząbkiem. I ona generalnie wchodzi tam w ramę. Zaraz Wam pokażę. Zębem musi wystawać tak samo jak z drugiej strony, nie? Czyli tam mam do góry, to tutaj też musi iść do góry. <laughs> No i dobra, i teraz podkładka. Cyk i nakrętka. Tutaj jeszcze miałem założone do ciągnięcia przyczepki rowerowej, ale na razie tego nie będę zakładał. Nakręteczkę i idziemy pakować do roweru. Jak to pójdzie? Czy to przypasi, czy nie przypasi? Ała! Teraz tak, trzeba tu kabelek przełożyć tak, jak już ma być, bo później będzie przeszkadzał. O! Cyk, fuch. No i zobaczmy teraz. Trzeba obrócić, żeby haki były właściwie. O! Siedzi prawie. Tutaj musi tarcza mi wejść. Zobaczymy, czy w ogóle wejdzie. O, weszła. Obniżamy na haki. I teraz samo nam powinno wpaść. Patrzcie. O! Elegancko wpadło. Już widzę, że jest źle.
Ponieważ tarcza tutaj będzie już obcierała. Widzicie? Nawet koło obciera. O. Co widać, to bardzo, bardzo mocno. Musimy dokonać pewnych korekt. Całe koło musimy przesunąć w lewą stronę. O, proszę bardzo. Tak to wygląda. Nie jest może równo. Można by się pobawić, przesunąć to jeszcze, żeby było tak w miarę, ale to jest takie spoko. Po prostu dałem tutaj podkładkę, blokadę w wewnętrznej stronie, na zewnątrz tylko podkładkę, którą zajumałem z tej strony, ponieważ tam oparłem tylko, jak widzicie, na tym, na ośce o hak. Jest tutaj tyle miejsca, że nic nie będzie przeszkadzało. I blokadę dałem tutaj na zewnątrz i dzięki temu te koło przesunęło się troszeczkę w tą stronę. Warto, słuchajcie, też się zaopatrzyć właśnie w jakieś podkładki różnego typu, bo ja gdzieś mam, ale takie mam burdello teraz, że nie mogę tego znaleźć. <laughs> Warto, bo trzeba przesuwać koło czasami. Nie zawsze wszystko pasuje, przeważnie nie wszystko pasuje, bo niestety jak się coś dostawia do roweru, co nie jest fabryczne, to trzeba troszeczkę pozmieniać. To mamy, wywracam rower do góry kołami i montujemy cały osprzęt. Od tej chwili to już będzie moment. Teraz zajmiemy się montażem akcesoriów. Patrzcie, to jest 1500, a to jest 500. Jest różnica, nie? Wyświetlacz. Kurde, jestem naprawdę ciekaw tego wyświetlacza. Ale was skłamałem, słuchajcie, na unboxingu, bo rzeczywiście ten pilot ma, kurde, on ma 6 przycisków. Oprócz tych takich dużych tutaj, ten i ten. Mały jest tutaj i dwa z boku. Kurczę, kompletnie tego nie zauważyłem, no to przepraszam was za to. Tu w zestawie mam manetkę taką kciukową, ale ja tam mam manetkę, więc już nie będę zakładał, ale polecam wam tą, bo ona jest naprawdę spoko. Tak samo czujnik magnetyczny mam już zainstalowany w tym rowerze, dokładnie taki sam. O, taki czujniczek. On tutaj w środku ma takie o, <laughs> widać ruchomą część tutaj. Także co, no montujemy wyświetlacz na kierownicy. Idealnie on mi przypasuje i pokażę Wam, jak wygląda zamontowany. Całe procesy montażu widzieliście już na moich filmach, nie jednym filmie szczegółowo. Jak chcecie, to się wróćcie do tych filmów. Bo to jest naprawdę bardzo prosta czynność. Żadnej filozofii w tym, kurde, słuchajcie, nie ma. No wkładacie po prostu na kierownicę, przykręcacie śrubkami i tyle. Tak to wygląda na chwilę obecną. Ten wyświetlacz ma fajne ustawienia, ponieważ można tutaj na osi kierownicy, jak i odkręcić te tutaj o śrubeczki z jednej, z drugiej strony i jeszcze on się tak pochyla względem tej tutaj osi. No i pilocik tutaj. Tak musiałem na razie założyć, bo no kurczę, tutaj jest ta stara klamka, bo to jest, wiecie, to jest 20-letni rower, więc wygląda jak wygląda. Tu nie będzie przeszkadzać, bo praktycznie przerzutek się nie używa w elektryku, bardzo rzadko. W ogóle <laughs> tutaj jest tak, że Ten łańcuch, wózek jest niewłaściwy i nie mogę przerzucić więcej niż na przykład na tą przerzutkę tutaj chyba. No bo tutaj już po prostu się robi masakra. Łańcuch jest w ogóle niewłaściwą długość ma, ale ja i tak na elektryku jeżdżę tylko na tej przerzutce, ewentualnie trochę zmienię i zobaczymy, jak to będzie. Może coś tu jeszcze pokombinuję, żeby tam, wiecie, jakieś podjazdy porobić, coś tego i zobaczymy. Na chwilę obecną montaż jaki będzie, będzie jaki będzie. Wszystkie te wtyczki pasują z poprzedniego zestawu, które mam, więc będę mógł podłączyć też światełko bez żadnego problemu. Tym oto właśnie fajnym wodoodpornym kabelkiem. Wszystko, cały zestaw jest wodoodporny na końcówki Higo. No i tutaj jeszcze wracając do wyświetlacza, nie musiałem używać redukcji, bo widzicie grubą kierownicę akurat mam, jest fajnie caca. No dobra, teraz działajmy dalej. Manetka zostaje, bo ma tą samą wtyczkę co tamta. Tu jest troszeczkę inna, z innego zestawu, nieważne. Wy zakładajcie sobie tą. Muszę zmienić tylko czujnik pasa, ale to z drugiej strony, więc zajmiemy się to w tej chwili. Tutaj mamy założony czujnik KTV12L. To jest taki czujnik zabudowany i on mi właśnie nawalił któregoś tam razu. I założymy zaraz nowy. Piętnasteczka. I teraz ładnie. Aha, tak luźno poszło. Cyk, fuch, to jest wszystko szybko. Słuchajcie, możecie to zrobić wszędzie, kurde, w chacie, na balkonie, w piwnicy, na korytarzu. To nie jest nic skomplikowanego. Wystarczy mieć tylko narzędzia odpowiednie i to wszystko, posłuchajcie, idzie moment. Najważniejsze, żeby dobrze złapać, bo jak się, kurde, źle złapie, to można taką lipę strzelić, że już tak raz miałem w jednym rowerze. Niewłaściwie zacząłem i do dupy skończyłem. A, idzie, patrzcie. I już. Mamy ściągnięte, ściągamy stary. Co tu się zadziało? Musiał zacząć. A, już wiem, co się wtedy stanęło. To po prostu się zarąbało, zakłaczyło. Tu się wyrobiło na tym i się obracało po prostu. Ośka suportu obracała się w tym, nie obracając tego kółeczka w środku i dlatego taki powstał problem. Tu jest problem tego typu w tym suporcie, że nie mamy tych ząbków takich tutaj, co mają wchodzić. Ale to nie jest problem. No, to jest coś takiego. Tu kurde idealnie pasuje. No, nawet idealnie wcisnąłem.
No i to jest na tej zasadzie, że to stoi. Widzicie? O, i to sobie tak chodzi. Nie? I teraz zobaczmy, czy korba nie będzie przeszkadzać. Nie. Będzie idealnie. Młoteczkiem delikatnie. Kurde, jakby stąd był. Patrzcie. Jakby stąd był. Jako blokadę zastosujemy po prostu zwykłą tyrtytkę, która tu będzie trzymała. I już. A cały rdzeń będzie się kręcił wewnątrz. Jest G. O! I już. I on jest zablokowany przez sam kabel. Patrzcie, a sterowniczek jest tak mały, że on fajnie w tym się tutaj zmieści. I tu wszystko zamkniemy, wszystkie okablowanie wejdzie tutaj. I będzie cacy. Kurde. Spinam to wszystko, kurczę, słuchajcie, bo to jest prosta sprawa. Słuchajcie, tutaj spinanie tego wszystkiego to jest tak prosta sprawa. Zobaczcie. Zobaczcie, z jednej strony macie tylko praktycznie jeden. To jest wiązka, która idzie do kierownicy i do sterownika. Do sterownika macie tylko jeden przewód. Zobaczcie, sam sterownik ma 4 wyjścia, 5 wyjść, przepraszam. Tu. Jedno to jest na silnik, takie grube. To jest na właśnie przód ten przewód, który teraz będziemy wtykać. Bateria, czujnik, pas chyba i coś tam jeszcze. Nie pamiętam co, chyba oświetlenie albo coś. Nie pomylicie tego po prostu, zobaczcie. Tutaj, nie wiem, czy to kamera chwyci. Chwyciła, jest taka strzałka. W środku jest wycięcie we wtyczce. I to samo mamy tutaj, w gnieździe. Inaczej się tego po prostu nie włoży. Patrzymy na strzałki z góry i mocno dociskamy. I tak to wygląda połączenie prawidłowo. O. I już. Tutaj mamy wszystko. Nadmienię Wam tylko, że poprzedni zestaw miał identyczny układ kabli. Identyczny kabel jest. Patrzcie, do silnika idzie dokładnie taki kabel, taki wielopinowy. No i on też pasuje tylko tu, tutaj do wielu pinów. Inaczej się tego nie podłączy. Wszystkie wtyczki się inaczej nie podłączy. Każda do czegoś pasuje. Czujnik pas. Proszę bardzo. Żółty do żółtego w sterowniku czujnik pas. Czujnika tutaj prędkości nie potrzebujemy, ponieważ czujnik prędkości jest zapewne w kole wmontowany. Dobra, słuchajcie, montuję wszystko i Wam pokażę prezentację i jak to wygląda. No, słuchaj, ta very righta. Mamy wszystko gotowajta. Teraz Wam pokażę, czy to wszystko zadziała. A czekajcie, nie widzicie. Dobra, załączymy system razem, załączmy system.
Cyk. Nic nie wybuchło. No i dobra, teraz włączamy. Pod spodem jest włącznik, taki guziczek tu, o. Tu jest pod spodem. Oho! No, no. O. W ogóle nie znam tego wyświetlacza, nie wiem, jakie ma funkcje, nic. Nic nie wiem, ale dobra, zobaczmy, czy działa w ogóle napęd. Achtung! Naciskam manetkę. Ło! Jedzie, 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 jedzie. Haha. A czujnik pas? Działa! Także mój ulep wygląda w ten oto sposób. <laughs> No, ten silniczek jest zgoła mniejszy od tamtego, nie? Tamten był kurde na całe koło. Ten jest mniejszy na praktycznie od tarczy, delikatnie. Przepraszam, że jest taki brudny, ale jak wiecie, ja nie oszczędzam maszyn, jeżdżę w teren, dlatego jest używany rower. To nie jest jakiś, wiecie, wypicowany rowerek, żeby wam pokazać, tylko to jest używany rower, którym ja ciągle, ciągle jeżdżę i tak to właśnie wygląda. Aha, lampka, zobaczmy, czy działa lampka. Lampkę to się jakoś chyba włączało. Tu jest któryś z boku przycisk. Nie, to jest przycisk. Ten przycisk to jest funkcyjny, widzę, tutaj zmienia różne rzeczy. O, zapaliła się, patrzcie. Cyk, cyk. A, to jest włącz, wyłącz po prostu lampka. O, zapala się. Z tyłu nie mam lampki. Zobaczcie, jak teraz tutaj zapalam lampkę, to tu automatycznie się przygasza. No fajne, fajne. Także to taki montaż. Fajny, szybki. Słuchajcie, te montaże są bardzo łatwe, szybkie i przyjemne. Jak chcielibyście nabyć taki silniczek do konwersji, to jest ku temu fajna promocyjka teraz na eSoulbike'u właśnie. Ona potrwa, słuchajcie, do końca grudnia. Także spieszcie się, kupujcie, wykorzystujcie mój kod rabatowy. Link do strony z kodami w ogóle znajdziecie w opisie filmu. Tam macie nie tylko ten silnik, są też inne silniki w fajnych, promocyjnych cenach. Naprawdę polecam, zerknijcie sobie. Jak ktoś szuka właśnie fajnego zestawu do elektryfikacji, to jest właśnie ku temu okazja. Na zimę się najlepiej kupuje, bo są najlepsze ceny, bo są wyprzedaże. Także zerknijcie w link poniżej i zobaczcie. A my, słuchajcie, widzimy się już w kolejnych odcinkach z testu tego dzika w terenie. No, będzie on zgoła lżejszy niż poprzednia wersja jego. No, myślę, że będzie równie zadziorny jak tamten. No, 500 to jest silnik uniwersalny, wierzcie mi. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się. Cześć!